Także my jesteśmy gotowi, mamy uprzęże, karabinczyki. Oczywiście nie zachęcamy Was do samodzielnego eksplorowania różnego rodzaju obiektów, tym bardziej jeśli nie macie jakiejkolwiek wiedzy o alpinistyce miejskiej, chociażby znikomej, nie róbcie tego sami. Zawsze poradźcie się instruktorów, udajcie się na kursy szkoleniowe. Także na pewno Wam się to bardzo przyda, tym bardziej, że podczas naszej ewakuacji, gdyby przyszła taka potrzeba, takie umiejętności będą na wagę złota. Także zachęcam Was do różnego rodzaju szkoleń. Dobra, my się podczepiamy, rozwieszamy linę i widzimy się na dole. Musimy najpierw swój ekwipunek, swoje plecaki opuścimy na dół. Muszę też przetransportować tam Maszę. Zobaczymy, jak będzie się zachowywać. Ja zjadę pierwszy, Aniela zjedzie jako druga. I spotkamy się na dole.
Udało nam się zjechać na dół po małych perypetiach. Aniela robiła to pierwszy raz, zjeżdżała z jakiejś tam wysokości. Nie jest to jakaś znaczna, duża wysokość, ale strach trzeba przełamać. Idziemy na koniec. Uważaj, tu jest pełno gruzu. Wielkie koza. Pełno śmieci, pełno liści, gałęzi. Pokażę Wam, albo przypomnę, jak to miejsce wygląda. Mamy, jak widzicie, tutaj masę opału. Co z tego, jak nie ma możliwości tutaj rozpalenia ognia. Pomieszczenie zaraz całe wypełniłoby się dymem. I jedyne źródło wejścia i naszego wyjścia byłoby odcięte, trzeba byłoby się ewakuować. Nie za czysto, ale w dobach kryzysu takie miejsce mogłoby nam posłużyć jako punkt przeczekania, przenocowania. Wiadomo, jakby była ewakuacja, trzeba było gdzieś się schować, skryć. Takie miejsce zapewni nam izolację jakąś termiczną przed wiatrem, deszczem i jakimś tam zimnem. Oczywiście jeden minus to, że nie palimy tutaj ognia i się nie ogrzejemy, ale uchronimy się przed deszczem, śniegiem i wiatrem. Dlatego dzisiaj kuchenka na naftę, testujemy ją, coś ugotujemy, zjemy i pogadamy. Masaż.
Dwa.
Masaż się.
Aniela rozbije sobie karimatę, żeby sobie usiąść, bo jest tu masa szkieł, żeby po prostu się nie pokaleczyć. A przy okazji karimaty też w drodze ewakuacji posłużą nam jako termiczna izolacja od podłoża. Wy nie widzicie naszych plecaków, ale od tego pyłu, takiego suchego piachu, wszystko jest takie białe. Kto chodzi na eksplorację, urbexy, wie, jak potem ciuchy wszystko wygląda. Tym bardziej ciemno.
Nawet w powietrzu czuć ten taki pył.
W powietrzu, tak jak Aniela mówi, dużo pyłu takiego unoszonego, suchego. O, teraz można sobie przycapnąć elegancko. I awaryjne jakieś mocowanie mogłoby być. Teraz wyciągam zaraz kuchenkę. Odpalimy ją pierwszy raz, zalejemy naftą i zobaczymy, jak ona się sprawdza. Jesteśmy przygotowani jak na nockę karimaty. Aniela ma śpiwór. Ja mam swój tradycyjny worek na zwłoki. Naprawdę. Pełno kurzu tutaj fruwa. Nie wiem, czy to widać przy świetle latarki. Nafta. Dobra, zajmijmy się najpierw rozpaleniem kuchenki. Zalejemy ją. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy ją w kartonie. Aniela go wyciągnęła z takiego jutowego worka. Potem będę go przynosił w takim worku jutowym. Udało mi się zakupić. Jest troszkę większy niż ta kuchenka, ale po prostu, żeby sobie nie wozić w kartonie. Chociaż nie wiem tak naprawdę, czy będę ją kiedykolwiek jeszcze zabierał. Całą ją muszę rozłożyć znowu. Dobra. Jest na wierzchu. Kartona nie będę wyrzucał, bo ją pewnie z powrotem zaleję. Zapakuję z powrotem. Dobra. Zaleję kuchenkę naftą. Zobaczymy, jak ona się sprawdza. Nie wiem, ile tej nafty wlać, żeby potem nie zostało mi, nie śmierdziało wszystko w plecaku.
Dobra, zrobimy pierwszą próbę. Nie wiem, ile tego tak naprawdę nalać. A zaraz pewnie te knoty, które tu są, też wchłoną jakąś naftę. Zanurzam to. Miejmy nadzieję, że będzie to działać. Nie wiem, na jakiej zasadzie, ale musimy chyba chwilę poczekać, żeby ta nafta, te knoty ze sznurków nasiąknęły troszkę. Zaraz znajdę zapalniczkę i będziemy próbować odpalić. Dobra, powiedzmy, że udało nam się rozpalić naszą kuchenkę. Tylko widzę, że niektóre knoty jeszcze się nie nasiąkły chyba naftą także. Ale zobaczymy, jak będzie z gotowaniem. Dzisiaj zjemy sobie grochówkę, męska rzecz, na gęsto. Spróbujemy. O, widzę, że pomału knoty jeden od drugiego zaczyna łapać, czyli jest tam jakieś uderzenie ciepła. Stawiamy naftę. Muszę dać maszce wody. Tu dla maszki miska, jedna, druga. Powiem Wam, że nawet fajnie to wygląda. Otwieram grochówę, zanim się zagrzeje. O, zobaczcie, jaka temperatura. Kurczę. O, ale jest gęściutka, pełno ziemniaków. Wygląda bardziej jak pire. Czyli będzie treściwe danie. Zobaczymy, jak w smaku. Trochę śmierdzi tą naftą. Wykorzystać jeszcze naftę, żeby zaoszczędzić troszkę baterii. Spróbuję wziąć tu jakiś kawał badyla, owinę to. Mam materiał, takie skrawki materiału, owinę, nasączę naftą i zrobimy pochodnie.
Trochę czuć zapach tej nafty. Nie chcę nic mówić, ale chyba ktoś przyszedł do nas na obiad. Zobaczcie. Chyba wyczuła grochówkę, czyli na pewno musi być dobra. Dobra, odłożę ją gdzieś tam dalej, albo ona zaraz sobie skoczy. A my sobie spokojnie zjemy. Zobaczcie, jaka ładna. Kurde, jak to jest gęste, to jak pire wygląda. Ale powiem wam, że zaczęło się pomału gotować już. Dobra, robię pochodnie. Mam kawał kija. Owinę. O, mam takie kawałki materiału. Owinę, nasączę naftą i zrobimy sobie po prostu pochodnię. Kawałek materiału, drąg, czyli kij. Weźmiemy naftę, nasączymy. Fajnie przesiąka przez materiał. Dobra, wbiję ją gdzieś tutaj. Wbiłem tu pochodnię i mamy źródło światła. Pamiętacie w filmie John Rambo z taką pochodnią nasączoną szmatą naftę wychodził z jakiegoś tam szybu. Dobra. Mamy źródło światła, także latarki są nam niepotrzebne. Zupa się gotuje. Oczywiście ta kuchenka widzę, że fajnie się sprawdza, czyli grzeje, pali się, podgrzewa teren. Trochę gabarytowo jest za duża. Na kemping jakiś taki obóz stały to można sobie zabrać, gdzie możemy dojechać na przykład samochodem, bo dla mnie ona zajmuje za dużo miejsca w plecaku. To lepiej już kupić kuchenkę gazową na kartusze, ale oczywiście naftę, jak mówiłem, zawsze warto mieć, chociażby do takich awaryjnych sytuacji. Zupę udało nam się zagrzać. Teraz nastawiłem wodę na herbatę. Już pomału się grzeje, nakładam Anieli Maszy. Dzisiaj w ogóle jest ze mną w terenie Aniela, nie Tosia, moja starsza córka, która nie ma czasu po prostu na bushcraft, bytowanie w lesie, ale jak przychodzi okazja, to bardzo chętnie z nami się wybiera.
Dobra, posmakuję tylko tej grochówy. Powiem Wam, że ziemniaki, wszystko to jest jedna wielka mazia z grochem wymazana. Jakieś szczątkowe kawałki kiełbasy. Oczywiście jako awaryjne danie jak najbardziej jest to przede wszystkim gęste, treściwe, zjadliwe, no i ciepłe.
Jako osoba, która bardzo wybrzydza, nie jest to najgorsze. Nawet mi zasmakowało w miarę.
Aniela, która jest naprawdę bardzo wybredna, powiedziała, że nawet jest zjadliwe. Także możecie mi wierzyć, że czasami warto zabrać jakąś puchę w teren gęstego, treściwego żarcia. Zbliżamy się też do okrągłego 1500 subskrypcji. Z okazji tego będzie mały konkurs. Jeszcze nie wiem, na czym będzie polegał ten konkurs. Mamy na grupie pewne plany. Koledzy mi z innych kanałów podpowiedzieli, żeby zrobić po prostu losowanko, ale na troszkę innych zasadach. Do wygrania będzie oczywiście taki kubek z naszym logo Preppers z Kaszuby i do tego dorzucam własnoręcznie strugany toporek. Możecie go tutaj zobaczyć, jak go przygotowuję. On jeszcze nie jest skończony. Jak będzie skończony, wtedy będzie ogłoszony konkurs. Kto będzie chętny, weźmie w nim udział. My oczywiście to by było na tyle. Takie wasze podziękowania od nas dla Was. Zobaczymy, może jeszcze coś do tego konkursu dorzucimy. Zobaczymy, jak to będzie. My się z Wami żegnamy, jemy sobie grochówę. Także Wy się trzymajcie, wychodźcie w teren, ćwiczcie swoje umiejętności. Nawet najmniejsze na chwilę wyjście niesie nowe doświadczenia. Także trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!